Sąd był pełen zwykłego szumu oczekiwania. Prawnicy szeleszczący papierami, widzowie szepczący w cichych tonach i odległy dźwięk młotka uderzającego. W innej sali sędzia Eleanor Hayes siedziała na ławie. Jej spojrzenie było pewne i profesjonalne. To był kolejny dzień, kolejna sprawa. Przynajmniej tak jej się wydawało. Bailiff ogłosił sprawę. Stan Luizjana przeciwko Jamesowi Andersonowi. Eleanor lekko przesunęła się na siedzeniu, ręce spoczywające na wypolerowanej dębowej ławie. Spojrzała na papiery przed sobą. Napaść, rabunek, opór przy aresztowaniu. Znajoma bolesna rozczarowanie zagościła w jej piersi. Kolejna zagubiona dusza uwikłana w system, pomyślała. Kiedy oskarżony został wprowadzony, jej świat się przechylił. Mężczyzna stojący przed nią, skuty w rękach i nogach, nie był obcym. To był James Anderson, jej James. Gardło jej ścisnęło, a fala wspomnień uderzyła. Letnie popołudnia spędzane na wyścigach rowerowych po zakurzonych ulicach Hammond w Luizjanie, nocne rozmowy pod drzewem magnolia w jej ogrodzie, obietnice, które składali sobie jako dzieci, by zawsze trzymać się razem, bez względu na wszystko. Ale mężczyzna stojący przed nią nie był chłopcem, którego pamiętała. Jego ramiona były zgarbione, twarz pomarszczona latami trudów. Jednak jego oczy, te głębokie, pełne duszy oczy, były nie do pomylenia. Uchwycenie młotka Eleanor zadrżało. Po raz pierwszy w swojej karierze zawahała się. Pokój wydawał się kurczyć, a ściany naciskały na nią, gdy próbowała przetrawić niemożliwe. James spojrzał w górę. Jego wyraz twarzy był mieszanką szoku i rezygnacji. Rozpoznanie pojawiło się w jego oczach, ale szybko odwrócił wzrok, lekko opuszczając głowę. Sąd czekał. Eleanor zmusiła się, by przemówić. Pan Anderson, oskarżony jest pan o napaść i rabunek. Jak się pan do tego odnosi? Głos Jamesa był chropowaty, prawie nie do poznania. Niewinny, wysoki sądzie. Jej serce zabiło mocniej. Chciała zatrzymać wszystko, zażądać odpowiedzi. Co się z nim stało? Jak ich drogi mogły się tak bardzo rozdzielić, ale jej rola jako sędziego wymagała opanowania. Proszę kontynuować, powiedziała. Jej głos bardziej stabilny niż czuła się, gdy prokurator rozpoczął swoje wstępne wystąpienie.
Myśli Eleanor galopowały. To nie była zwykła sprawa. To był James i w jakiś sposób musiała dowiedzieć się, jak oddzielić swoją przeszłość od teraźniejszości, zanim będzie za późno. Sąd zniknął w zamglonym widoku, gdy umysł Eleanor przeniósł się w czas, kiedy jeszcze nie nosiła czarnych szat i młotka w ręce. Ona i James dorastali po przeciwnych stronach Hammond w Luizjanie, podzieleni nie odległością, ale niewypowiedzianymi zasadami ich segregowanego miasta. Dom jej rodziny był skromny, parterowy, z białym ogrodzeniem, podczas gdy rodzina Jamesa mieszkała w zniszczonym domu na końcu drogi, otoczona polami. Ich przyjaźń była anomalią. Pamiętała, jak się spotkali. Przypadkowe spotkanie na skraju strumienia, gdzie oddaliła się zbyt daleko od swojego ogrodu. James łowił ryby, a jego żyłka zaplątała się w trzcinach. Oferowała pomoc, a ten prosty gest zamienił się w lata ukrytych przygód i wspólnych marzeń. Eleanor, powiedział kiedyś, leżąc na trawie obok niej, pod gwiazdami, zastanawiałaś się kiedyś nad tym, żeby wyjechać stąd? Tak naprawdę wyjść stąd? Pójść gdzieś, gdzie ludzie nie patrzą na nas dziwnie, tylko dlatego, że siedzimy razem? Śmiała się wtedy, odrzucając ten pomysł, ale James nie żartował. Nawet jako dziecko widział świat takim, jakim był, miejscem, które nie zawsze miało miejsce dla ludzi takich jak on. Ich więź pogłębiała się mimo szeptów, ukradkowych spojrzeń i otwartego niezadowolenia z obu stron. Ale presja była zawsze obecna, jak ciężar, którego żadne z nich nie mogło zrzucić. A potem, pewnego dnia, wszystko się skończyło. To było lato przed szkołą średnią, kiedy ojciec Eleanor przyłapał ich na siedzeniu razem na werandzie. Jego głos był zimny, ostry, pełen autorytetu. Eleanor, idź do środka teraz. Zawahała się, patrząc na Jamesa, który stał zamarły w miejscu. Idź już, powiedział cicho, jego głos zabarwiony rezygnacją. Zobaczę cię jeszcze. Ale już się nie widzieli. Przynajmniej nie tak naprawdę. Ojciec zabronił jej zbliżać się do Jamesa, a niedługo potem rodzina Jamesa wyprowadziła się. Eleanor poświęciła się nauce. Jej ambicje wyniosły ją daleko poza miasto Hammond. Poszła na studia prawnicze, goniąc marzenia o sprawiedliwości i uczciwości, ale nigdy nie zapomniała o chłopcu, który pokazał jej, czym jest odwaga.
Teraz, siedząc na ławie, zastanawiała się, co stało się z Jamesem po tym, jak weszła do tego domu i zamknęła drzwi na ich przyjaźń. Jego akta wykazywały serię aresztowań za drobne przestępstwa, kradzież drobnych rzeczy, włóczęgostwo, nic, co sugerowałoby brutalną naturę. Ale z drugiej strony, jak wiele życia kogoś można zobaczyć w kilku linijkach w raporcie policyjnym. Głos prokuratora wyrwał ją z zamyślenia. Opisywał domniemane przestępstwo. James był oskarżony o napaść na sprzedawcę podczas rabunku w sklepie spożywczym w Baton Rouge. Sprzedawca odniósł drobne obrażenia, a kasa została opróżniona. James został zatrzymany kilka bloków dalej, a pieniądze rzekomo wciąż znajdowały się w jego posiadaniu. Eleanor przyglądała się Jamesowi, gdy prokurator mówił. Jego postawa była zgarbiona, ręce złożone przed sobą, ale jego wyraz twarzy był nieczytelny. Czy naprawdę to zrobił, czy było więcej w tej historii, niż twierdzi prokuratura? Sąd ogłosił przerwę na lunch, dając Eleanor chwilę na zebranie myśli. Gdy wracała do swojej kancelarii, jej asystentka Margaret podeszła z niepewnym wyrazem twarzy. Pani sędzio Hayes, wszystko w porządku? Wydajesz się trochę rozproszona, zapytała Margaret. Eleanor zawahała się. Czy powinna zaufać Margaret? Czy to byłoby nieprofesjonalne przyznać, że znała oskarżonego? Zamiast tego pokręciła głową. W porządku, po prostu mam dużo na głowie. Ale nie było w porządku. Jak mogło być, skoro przeszłość, którą tak głęboko zakopała, stała tylko kilka stóp od niej, czekając na jej wyrok? Sąd był pełny, kiedy proces został wznowiony. Dziennikarze zapisali notatki, urzędnik przeglądał papiery, a prokurator, mężczyzna o ostrym rysie twarzy, Richard Powell, był gotowy przedstawić swoją sprawę. Szanowni Państwo członkowie ławy przysięgłych, zaczął Powell, jego głos stanowczy, ta sprawa dotyczy przemocy. Dotyczy mężczyzny, który wszedł do sklepu spożywczego i bez prowokacji zaatakował niewinnego sprzedawcę, a potem ukradł zawartość kasy. Dowody pokażą, że James Anderson jest winny tego przestępstwa. Eleanor poczuła, jak ściska ją żołądek. Ton prokuratora był kliniczny, obojętny, jakby James był tylko nazwiskiem na liście oskarżonych. Spojrzała na Jamesa, którego wzrok pozostał utkwiony w stole przed nim. Adwokat obrony, Liza Porter, wstała, by przedstawić swoje wstępne oświadczenie.
Była młoda, ale pewna siebie, z głosem, który niósł się po całej sali. Prokuratura chce, żebyście uwierzyli, że ta sprawa jest prosta. Ale tak nie jest. Mój klient, James Anderson, od samego początku utrzymuje swoją niewinność. Pokażemy, że w tej historii jest coś więcej i że założenia, które zostały poczynione w nocy aresztowania, nie wytrzymują próby wnikliwej analizy. Pierwszy świadek został wezwany na ławę. Sprzedawca, który pracował tej nocy. Opisał, jak widział mężczyznę pasującego do opisu Jamesa, który wszedł do sklepu, pokłócił się z kasjerem, a potem skoczył na ladę. Jego zeznania były szczegółowe, ale coś w nich wydawało się wyuczone. Krzyżowe przesłuchanie Lisy było precyzyjne. Panie Chambers, powiedział pan, że mężczyzna, który zaatakował sprzedawcę, miał na sobie czerwoną bluzę z kapturem, prawda? Tak, odpowiedział świadek. Czy widział pan jego twarz wyraźnie? Niezbyt. Było ciemno, a on miał założony kaptur. Lisa kiwnęła głową, lekko spacerując po sali. Więc mówisz, że nie mogłeś jednoznacznie zidentyfikować osoby, która popełniła napaść? Cóż, nie. Brak dalszych pytań, powiedziała Liza, przerywając mu. Eleanor zauważyła, że James lekko poruszył się na swoim miejscu, jego ramiona się wyprostowały, jakby ta wymiana dała mu małą iskierkę nadziei. Kolejny dowód to nagranie z kamer monitoringu sklepu. Nagranie było ziarniste i źle oświetlone, pokazujące postać w czerwonej bluzie wchodzącą do sklepu. Prokuratura twierdziła, że to James, ale jakość nagrania utrudniała rozpoznanie jakichkolwiek cech identyfikujących. Gdy wideo się odtwarzało, Eleanor studiowała je uważnie. Czy to naprawdę mógł być James? Postać poruszała się szybko, chwytając ladę, po czym zniknęła z ekranu. Nagranie zakończyło się nagle, pozostawiając niepokojącą lukę w narracji. Obrona Jamesa opierała się na alibi. Twierdził, że szedł do domu z domu przyjaciela w czasie rabunku. Przyjaciel jednak odmówił zeznań, powołując się na obawę przed odwetem ze strony społeczności. Lisa argumentowała, że brak gotowego świadka nie unieważnia niewinności Jamesa, ale wyraz twarzy ławy przysięgłych sugerował wątpliwości. W miarę jak proces postępował, Eleanor czuła ciężar swojej roli naciskający na nią. Miała być bezstronna, filarem sprawiedliwości, ale jak mogła nią być, skoro każda chwila przypominała jej o ich dzieciństwie?
Chłopak, który kiedyś był jej najbliższym przyjacielem, teraz był mężczyzną walczącym o swoją wolność, a ona była tą, która miała określić jego los. Kiedy sąd ogłosił przerwę na koniec dnia, Eleanor pozostała na ławie, palcami rysując po krawędzi młotka. Chciała porozmawiać z Jamesem, zapytać go bezpośrednio, co się stało, ale wiedziała, że nie może. Każdy kontakt poza salą sądową zagrażałby sprawie i jej karierze. Obserwując, jak James jest eskortowany z sali w kajdanach, determinacja Eleanor zadrżała. Zawsze wierzyła w system sprawiedliwości, w jego zdolność do odkrywania prawdy. Ale po raz pierwszy zaczęła się zastanawiać, czy prawda to coś, co ten system kiedykolwiek naprawdę uchwyci. Sąd szumiał cichymi szmerami, gdy proces osiągnął kluczowy moment. Nadszedł czas na obronę. Alisa Porter wezwała pierwszego kluczowego świadka. Oficera Daniela Harrisa, funkcjonariusza aresztującego. Eleanor lekko nachyliła się do przodu, jej oczy się zwęziły. To był moment, w którym mogły zacząć się pojawiać pęknięcia, jeśli w ogóle. Oficer Harris, postawny mężczyzna o szorstkim zachowaniu, zajął miejsce na ławie. Lisa podeszła do niego z zamierzonym spokojem. Oficerze Harris, zaczęła, to pan zatrzymał mojego klienta, prawda? Tak, odpowiedział. Jego ton był szorstki. W swoim raporcie stwierdził pan, że pan Anderson szedł dwie ulice od miejsca rabunku, kiedy pana zatrzymał. Czy to prawda? Tak. A co sprawiło, że uwierzył pan, że to on jest podejrzanym? Harris przesunął się na swoim miejscu. Pasował do opisu. Czarnoskóry mężczyzna, około czterdziestki, ubrany w ciemne ubranie. Liza lekko uniosła brwi. Ciemne ubranie? Ale podejrzany w nagraniu wideo był opisany jako noszący czerwoną bluzę z kapturem. Czy znalazł pan czerwoną bluzę w posiadaniu pana Andersona, kiedy go przeszukiwano? Harris zawahał się. Nie, ale mógł ją porzucić. Lisa zrobiła krok bliżej. Mógł? Czy pan lub którykolwiek z innych funkcjonariuszy przeprowadził przeszukanie okolicy, aby znaleźć tę rzekomą bluzę? Szczęki Harrisa zacisnęły się. Nie, nie mieliśmy czasu. Zatrzymaliśmy go szybko. Lisa kontynuowała. Więc, żeby to wyjaśnić, zatrzymaliście mojego klienta na podstawie ogólnego opisu, bez fizycznych dowodów łączących go z miejscem przestępstwa?
Milczenie funkcjonariusza przemawiało głośniej niż jakiekolwiek słowa. Spojrzenie Eleanor powędrowało w stronę ławy przysięgłych. Kilku członków wymieniło niepewne spojrzenia. Lisa nie skończyła. Oficerze Harris, czy pamięta pan, czy pan Anderson powiedział coś w chwili aresztowania? Protestował. Powiedział, że jest niewinny. A czy rozważył pan zbadanie jego roszczenia? Czy od razu założył pan jego winę, bazując wyłącznie na jego wyglądzie? Twarz Harrisa zaczerwieniła się. Postępowałem zgodnie z procedurą. Procedura, powtórzyła Lisa, jej głos pełen sceptycyzmu. Nie mam więcej pytań, wysoki sądzie. W sali sądowej zapanował znów szum, gdy Harris zszedł z ławy, jego wiarygodność widocznie zachwiana. Serce Eleanor biło mocniej. To była już nie tylko sprawa sądowa, to było rozliczenie, nie tylko dla Jamesa, ale także dla systemu, który wydawał się zbyt chętny, by go potępić. Kolejny ruch obrony był nieoczekiwany. Lisa wezwała świadka biegłego, analityka kryminalistycznego, który przeanalizował nagranie z monitoringu. Analityk wyjaśnił, że na podstawie wzrostu i budowy ciała osoby na wideo nie było jednoznacznego sposobu, by potwierdzić, że to był James. Dodatkowo czas na nagraniu został zmieniony, co rodziło pytania o jego wiarygodność. Prokurator próbował odrzucić zeznania jako spekulacje, ale ława przysięgłych wydawała się być zaniepokojona. Cień wątpliwości wkradł się do sali, a Eleanor poczuła jego ciężar. Kiedy dzień zbliżał się ku końcowi, James otrzymał możliwość zeznawania we własnej sprawie. Lisa ostrzegała go o ryzyku, ale James nalegał. Wstał, łańcuchy cicho dzwoniły, gdy podchodził do mównicy. Jego głos, choć cichy, niósł ze sobą surową szczerość. Popełniłem błędy w swoim życiu, zaczął James, zwracając się bezpośrednio do ławy przysięgłych. Zbłądziłem, ufałem niewłaściwym ludziom, ale tego tamtej nocy nie zrobiłem. Szedłem do domu, zajmowałem się swoimi sprawami, kiedy zatrzymali mnie policjanci. Nie zadali żadnych pytań. Po prostu postanowili, że pasuję do ich opisu. Jego głos lekko się załamał, gdy kontynuował. Całe życie walczyłem, walczyłem, żeby być postrzeganym jako coś więcej niż to, co ludzie o mnie myślą. Ale teraz jestem zmęczony. Po prostu chcę, żeby prawda miała znaczenie.
Gardło Eleanor ścisnęło się, gdy James usiadł z powrotem. Jego słowa zawisły w powietrzu. Apel nie tylko o sprawiedliwość, ale o człowieczeństwo. Spojrzała na ławę przysięgłych. Ich twarze były pełne emocji, wątpliwości, empatii i niepewności. To było to. Prawda nie była już ograniczona do dowodów czy zeznań. To była walka sumienia, zmaganie się z ciężarem uprzedzeń i założeń. Eleanor wiedziała, że jej rola nie polegała tylko na utrzymaniu prawa. Musiała je interpretować w sposób, który służyłby prawdziwej sprawiedliwości. Ostatni dzień procesu nadszedł, ciężki od oczekiwań. Mowy końcowe zostały wygłoszone z precyzją. Prokurator opierał się na dowodach poszlakowych, zachęcając ławę przysięgłych do zaufania procesowi systemu. Lisa jednak apelowała do ławy, by spojrzeli głębiej, by rozważyli luki w sprawie oraz człowieczeństwo oskarżonego. Eleanor słuchała uważnie, jej twarz była nieprzenikniona, ale myśli galopowały. Jej rola była jasna. Nie mogła wpłynąć na ławę przysięgłych, ale miała ostatnie słowo, jeśli ich werdykt zostawiałby miejsce na interpretację. Ciężar zapewnienia sprawiedliwości spoczywał na jej barkach. Ława przysięgłych obradowała przez godziny. Sąd opustoszał i znowu się napełnił, gdy ludzie rozciągali nogi lub szeptali między sobą. James siedział cicho. Jego ręce były mocno złożone przed sobą. Od pierwszego dnia procesu nie spojrzał na Eleanor i nie mogła mu tego winić. Co mogła powiedzieć, by cokolwiek z tego poprawić? W końcu bailiff ogłosił, że ława przysięgłych wydała werdykt. W sali zapadła cisza, gdy przewodnicząca wstała, trzymając w rękach drżący kawałek papieru. W sprawie stanu Luizjana przeciwko Jamesowi Andersonowi uznajemy oskarżonego. Pauza była nie do zniesienia. Za niewinnego. Sala eksplodowała mieszanką westchnień, szeptów, a nawet kilku oklasków. Eleanor uderzyła młotkiem, przywracając porządek. Ramiona Jamesa opadły, jakby ciężar został zdjęty, ale jego twarz pozostała nieczytelna. Wygrał swoją wolność, ale było jasne, że ta wygrana przyszła kosztem czegoś więcej. Eleanor zwróciła się do sądu. Jej głos był spokojny. Ława przysięgłych wypowiedziała się. Panie Anderson, jesteś wolny. Sąd kończy rozprawę.
Kiedy sala sądowa opustoszała, Eleanor została jeszcze chwilę, patrząc na Jamesa, gdy podpisywał dokumenty zwalniające go. Na moment pomyślała, że może odejść bez słowa, ale wtedy odwrócił się i podszedł do niej. Pokój był prawie pusty, tylko kilku urzędników porządkowało papiery, a Margaret zbierała akta. James zatrzymał się kilka kroków od ławy, jego wyraz twarzy był zamknięty. Nie jesteś mi nic winna, powiedział cicho, ale chciałbym wiedzieć, dlaczego nic nie powiedziałaś. Znałaś mnie. Eleanor poczuła, jak jej gardło się zaciska. Słowa utknęły jej w ustach. Bo nie mogłam. Musiałam być sprawiedliwa. Gdybym coś powiedziała, mogłoby to zagrozić sprawie. James badał ją wzrokiem. Jego twarz była mieszanką bólu i zrozumienia. Sprawiedliwość, powtórzył. Właśnie w tym tkwi problem, Eleanor. Świat nigdy nie był sprawiedliwy. Nie dla ludzi takich jak ja. Powoli skinęła głową. Jej wzrok opadł na wypolerowane drewno ławy. Masz rację. Żałuję, że wtedy nie zrobiłam więcej. Żałuję, że teraz nie mogę zrobić więcej. James westchnął. Napięcie w jego postawie nieco osłabło. Byliśmy dziećmi. Nie wiedzieliśmy lepiej. Ale teraz wiesz, prawda? Dodał. Wiem, odpowiedziała Eleanor. Jej głos był stanowczy. I przepraszam. James lekko skinął głową, potem odwrócił się i odszedł. Jego plecy były proste, gdy zniknął przez drzwi sądu. Eleanor siedziała sama w pustej sali sądowej. Ciężar jego słów naciskał na nią. Utrzymała prawo, ale proces ujawnił głębszą prawdę. Sprawiedliwość to nie tylko wyrok i dowody. Chodzi o życie, które kształtują systemy znacznie większe niż jedna osoba. Dla Eleanor to był sygnał, przypomnienie, że jej pozycja nie była tylko miejscem władzy, ale platformą do zmiany. Gdy opuszczała salę sądową tego wieczoru, zachodzące słońce rzucało długie cienie na schody sądowe. Eleanor złożyła cichą przysięgę. Nie mogła zmienić przeszłości, ale zrobi wszystko, co w jej mocy, by przyszłość nie była tylko pustymi obietnicami sprawiedliwości. To będzie trudne, może nawet niemożliwe, ale była to jej dług wobec Jamesa i samej siebie, by spróbować.